Dawaj, dalej, każdy po ksywie z forum i...
Dawmix jestem.
To jest Dawmix,
Ze wsi jestem, Dąbrowa. Mój samochód. Nie piję.
który biały samochód.
Biały.
Biały samochód, tam daleko przedostatni.
Tak.
Ja jestem bez samochodu.
Kolega bez samochodu, ale w butach.
Pomster.
Kolega Pomster to jest zielone jego sto dwadzieścia cztery.
Też ze wsi.
Tyś ze wsi.
Ale piję.
Dzień dobry, Roxa jestem.
To jest Roxa. Dziadek inaczej, to jest jego żona. Przyjechali tym oto dziurawcem. To oczywiście...
Pokaż, to pokaż mój piękny znaczek.
To oczywiście wlot do turbo. A to kolegi Pomstera bez anteny i bez znaczka. Czy to jakaś mała kolizja widać? Wracamy do kolegów. Heh, ta dziura mi się podoba.
Przedstawiania część dalsza, część dalsza.
Tak. Tutaj kolega.
Arek osiem jeden.
Arek osiem, Arek osiem jeden, ta, ta niebieska sto dziewięćdziesiąt na, koń, na końcu, którą przed chwileczką filmowałem. Chyba za duże obroty ma na, na jałowym.
No on tam w ogóle jakiś dziwny.
Coś mi się wydaje.
Ale dodać awangarda, nie?
Awangard... Jakie awangardę?
No, zobacz fotele.
No. No idź, idź, pokaż.
Pokaż awangardę.
Sportline.
Tomasz Lis, wiadomości. Młynek.
Młynek. To jest jego taka tutaj... Ta kosiarka do trawy.
Jacek.
A tu Jacek.
Granatowy, C-klasa.
Granatowa C-klasa. O, tam stoi. A to ja, klata. To moja sto dziewięćdziesiąt.
Ale pokaż ten silnik od kosiarki, już mógłbyś pokazać.
Rok?
Silnik od kosiarki.
Aha. No stuningowana troszeczkę, no ale... No co by tu jeszcze nakręcić? No nic, no. Samochody jak samochody, no. Są Mercedesy i są samochody. Tak się klasyfikują, nie?
Plener zamku, niedaleko zamek, piękny, Czartoryski i inne sprawy, nie?
A może do żubrów idziemy? Tam, tam gdzieś są żubry.
Tam by pasowało podjechać pod zamek i ewentualnie, ale to nie dziś.
Na żubra kiedy indziej.
Następnym razem.
Być ciepło. Tam dopiero są ładne te.
Ale ta turbo mi się podoba, ten flocik. Normalnie to jest...
To jest mój patent i nie chciałbym, żeby ktośkolwiek robił takie kurwa numery. No.
Prawo strzeżone.
Tak jest. Delikatnie, delikatnie, kurwa, idzie troszkę kurwa, bo...
Spokojnie, spokojnie. No.
Skończyłeś?
No to wiesz, no to filmik będzie chyba w Cannes, nie? Taki krótko, krótkometrażowy, no.
Tam na interwali.
Złote lwy do Berlina.
Nie, w Cannes to są palmy, złote palmy.
Ale do Berlina, na Złote Lwy.
Kiedyś tam byłem. No dobra.
No coś tam dostaniemy na pewno, no.
Paweł stawiał skarb.
The end.